Witamy na kanale Historia do Rzeczy. Zachęcamy Państwa do subskrybowania naszego kanału, aby na bieżąco otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach. Będziemy wdzięczni również za polubienia dla każdego z naszych nowych odcinków lub programów. Dzięki temu algorytmy YouTube'a spojrzą na nas łaskawszym okiem, co pozwoli nam na dalszy rozwój i umożliwi nam tworzenie jeszcze lepszych i bardziej interesujących treści. Dirlewanger w Warszawie. W walce z Armią Krajową. Soraja Kuklińska. Był dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Oskar Dirlewanger obchodził czterdzieste dziewiąte urodziny. Po raz kolejny dowiódł, że potrafi przełamać wszelki opór przeciwnika, nawet tak upartego jak Polacy. Warszawa dogorywała. Niecały tydzień dzielił Niemców od kapitulacji Powstania Warszawskiego. Dirlewanger świętował razem ze sztabem, najbliższymi podwładnymi i głównymi dowódcami niemieckich sił i znowu pokłócił się z S S Gruppenführerem Heinzem Reinefarthem, prawnikiem, którego Himmler wyznaczył na dowódcę Kampfgruppe. Urodzinowy, radosny nastrój prysł. Dirlewanger rzucił odznaczenie pod nogi Reinefartha. Powstrzymany przed wyzwaniem Reinefartha do pojedynku, wściekły opuścił budynek. Współpraca Dirlewangera z Reinefarthem w Warszawie nie przebiegała w zgodzie. Dirlewanger, typowy żołnierz i frontowiec, nie znosił dekowników siedzących za biurkiem, gdy toczyła się wojna. Za takiego prawdopodobnie uważał Reinefartha. Mimo że podlegał jego rozkazom, nie miał zamiaru ich respektować. Nie dość, że sprzeciwiał się rozkazom, to jeszcze nie wpuszczał od niego łączników, a nawet groził im rozstrzelaniem. Zresztą Reinefarth nigdy nie mógł być pewien, w jakim kierunku ruszy natarcie Dirlewangerowców. Po wojnie, gdy toczyły się procesy zbrodniarzy nazistowskich, skrupulatnie wykorzystał tę sytuację na swoją korzyść i uniknął sprawiedliwości, zrzucając całą winę na nieżyjącego już dowódcę S S Sonderkommando Dirlewanger. Dirlewanger ignorował nie tylko Reinefartha. Podobnie podszedł do rozkazu niezwłocznego wyruszenia do Warszawy, wydanego przez Heinricha Himmlera. U Ericha von dem Bach-Zelewskiego w Sochaczewie zameldował się dopiero ósmego sierpnia. Noc spędził w pałacu Brühla, a następnego dnia zjawił się w swojej kwaterze w szpitalu zakaźnym na Woli. Zamiast natychmiast wyruszyć do Warszawy, pojechał do Berlina i Prus organizować zaopatrzenie, a następnie odwiedził rodzinę w Esslingen. Wbrew powszechnie panującemu przekonaniu nie uczestniczył w rzezi Woli.
Dirlewanger był kompetentnym dowódcą liniowym. Z podlegających mu indywiduów stworzył skuteczną jednostkę do zwalczania partyzantów. W działaniach antypartyzanckich i nietypowych sposobach walki wprawiali się przez ponad dwa lata na Białorusi. Dirlewanger stwierdził, że idąc po wygodnych ścieżkach nie odkryjemy obozu wroga. Osiągniemy to jedynie przedzierając się przez bagna. Bagno nie jest żadną przeszkodą dla bandytów. Co umieją bandyci, potrafią też kłusownicy. Nauczyli się ukrywania i maskowania. Na akcję zabierali tylko to, co niezbędne. Osaczali partyzantów i ich likwidowali. Te same metody zastosowali w Warszawie. W ostatnich dniach lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Warszawie aż huczało od plotek. Czekano na rozkaz do rozpoczęcia walk. Wielu młodych patrzyło na ewakuację niemieckiej administracji, urzędników i oddziałów Wehrmachtu. Myśleli tylko o tym, że wróg ujdzie cało i nie zdążą się odegrać. Także w niemieckim garnizonie wrzało. Już pod koniec lipca wywiad informował Heinricha Himmlera o możliwych rozruchach w polskiej stolicy. dwudziestego siódmego lipca Adolf Hitler wyznaczył na komendanta wojennego miasta generała porucznika Rainera Stahela, który za odwagę i działania bojowe został odznaczony Krzyżem Rycerskim z mieczami. W dniach trzydziestego do trzydziestego pierwszego lipca Himmler zwołał naradę w swojej kwaterze w Kruglankach. Uczestniczyli w niej między innymi specjaliści od zwalczania oporu i partyzantki Erich von dem Bach-Zelewski, Bronisław Kamiński, Oskar Dirlewanger i Heinz Guderian. Prawdopodobnie dyskutowali o sytuacji w Warszawie. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Stahel meldował: w Warszawie wybuchły rozruchy. Kilka posterunków policyjnych zostało zaatakowanych, tak samo i poczta. To on następnego dnia wydał rozkaz zabijania wszystkich mężczyzn potencjalnych i rzeczywistych powstańców oraz brania zakładników spośród ludności cywilnej, aby później wykorzystać ich jako żywe tarcze podczas ataków na powstańcze pozycje. Skala powstania jednak zaskoczyła Niemców i wywołała olbrzymią złość. Efektem były masowe egzekucje zapoczątkowane w pierwszych godzinach powstania przez oddziały znajdujące się w warszawskim garnizonie. Mszczono się na mężczyznach podejrzewanych o bycie powstańcami. Później wypędzano ludność cywilną i ją likwidowano. Budynki grabiono i palono. W myśl rozkazu Hitlera Warszawa miała stać się zastraszającym przykładem dla całej Europy i przestać istnieć.
Jeśli znacie Państwo kogoś, kto podobnie jak Państwo mógłby być zainteresowany tematyką tego odcinka, prześlijcie mu go koniecznie. W ten sposób na pewno sprawicie mu przyjemność, a jednocześnie pomożecie nam dotrzeć do nowych osób, które mogą skorzystać z naszych treści i wzbogacić naszą społeczność. Zadanie stłumienia oporu otrzymał Reinefarth. Mimo że nigdy nie dowodził tak licznymi siłami, niezwłocznie przystąpił do działania. Do Warszawy wysłano między innymi sześćset ósmy Pułk, specjalny pułkownika Willego Schmidta, brygadę szturmową Rona Kamińskiego, bataliony R E K i Peterburs oraz kompanię policji i żandarmerii. Wieczorem czwartego sierpnia do Warszawy dotarło trzystu sześćdziesięciu pięciu żołnierzy Dirlewangera z pierwszego batalionu. Kampfgruppe Meyer. To, co zobaczyli na miejscu, było wstrząsające nawet dla nich. Opowiadali: po północnej stronie ulicy Wolskiej znajdował się wysoki czerwony mur. Pod tym murem, na obszarze od osiemnastu do dwudziestu metrów, leżały ciała, ale nie jedna warstwa, tylko kilka. Stos trupów mógł mieć metr wysokości. W miejscu, gdzie wysiedliśmy z ciężarówek, znajdowała się brama na teren fabryki. Przez tę bramę żołnierze wprowadzali cywilów. Słyszałem krzyki i strzały. Później otrzymali rozkaz, aby odsyłać na tyły wszystkich jeńców. Tam miały się nimi zająć oddziały policyjne i S D. Nie mieliśmy wątpliwości, że policja rozstrzeliwuje ludność cywilną na podwórzach. Nie widzieliśmy ich. Jednak w toku dalszych działań widzieliśmy ciała cywilów. piątego sierpnia S S Sturmbrigade Dirlewanger starła się z powstańcami ze zgrupowania Radosław. Walczyli między innymi o pałacyk Michlera. Wreszcie słychać niemieckie komendy. Stoją spokojnie co kilka metrów pod domami po obu stronach Wolskiej. Rękawy mają zakasane, są bez hełmów. Rozpięte pod szyją kurtki czernią się wyłogami i naramiennikami. To S S, jedna z kompanii brygady Dirlewangera. Dwa dni ciężkich walk kosztowały ich około trzystu dwudziestu czterech rannych i zabitych. Powstańcy nie byli łatwym przeciwnikiem. Mimo braku przygotowania i słabego uzbrojenia stawiali zaciekły opór. Dirlewangerowcy w ciągu dnia posuwali się raptem o sto metrów. Obie strony były pełne podziwu dla opanowania i umiejętności przeciwnika.
Parasolarze wspominali, jak w czasie ataku przy Młynarskiej widzieli ich na tle słońca. To starzy znajomi z Wolskiej, ci sami esesmani z brygady Dirlewangera. Są równie spokojni jak i przedtem. Bez pośpiechu układają się na stanowiskach, mimo obstrzału z naszych okien i obrzucania granatami. Udało im się zająć pałacyk dopiero wtedy, gdy parasolarze wycofali się ze stanowisk. Na trasie natarcia palono wszystkie kamienice, jeńców rozstrzeliwano lub odsyłano na tyły, gdzie likwidowali ich policjanci i żandarmeria. Rannych w szpitalach powstańczych palono żywcem. szóstego sierpnia zgrupowanie Reinefartha podporządkowano rozkazom von dem Bacha. Złagodził on rozkaz o rozstrzeliwaniu wszystkich, gdyż uznał, że nie wystarczy mu amunicji. Wtedy też bombowce nurkujące rozpoczęły bombardowanie miasta. Całe ulice równano z ziemią. Dzień później do Warszawy dotarł drugi batalion, Kampfgruppe Steinhauer, około trzystu pięćdziesięciu żołnierzy. Wtedy też jednostka przebiła się do okrążonego w pałacu Brühla generała Stachela. Podobno Kurt Weisse, oficer sztabowy dowodzący w tamtym czasie siłami Dirlewangera, stał na pierwszym pojeździe, który wjechał na dziedziniec. Zarówno dla powstańców, jak i ludności cywilnej olbrzymim problemem byli gołębiarze, strzelcy wyborowi. Rekrutowali się oni spośród kłusowników Dirlewangera. Ich ostrzał był niezwykle celny, przez co niezależnie od powodowanych strat wzbudzał dużą nerwowość. Janusz Brochwicz-Lewiński-Gryf, który sam ledwo uszedł z życiem, opowiadał o walkach na cmentarzu ewangelickim. Nieprzyjaciel był tak schowany, że go prawie nie widziałem. To był bardzo doświadczony żołnierz frontu wschodniego, który umiał kamuflażować się, przypinając sobie kawałki drzewa, liście, jakieś kawałki zieleniny do hełmów i do mundurów. Miał szereg wyborowych strzelców ukrytych na drzewach albo gdzieś w zaułkach między grobami, którzy precyzyjnie szukali celu. Strzelcy wyborowi Dirlewangera nie strzelali do zwykłych żołnierzy, czekali na dowódców. Zabity dowódca przynosi katastrofę dla oddziału. siódmego sierpnia Dirlewangerowcy ruszyli do ataku na Stare Miasto. Działania te poprzedziły masowe bombardowania. Jednostka przez cały czas otrzymywała uzupełnienia z obozów koncentracyjnych i więzień Wehrmachtu i S S. Części z nich nie odnotowano w stanach osobowych, ponieważ zanim ich zarejestrowano, ginęli w walkach. Z tego powodu nie da się dokładnie oszacować strat S S Sturmbrigade Dirlewanger poniesionych w Warszawie. czternastego sierpnia podwładni Dirlewangera zajęli szpital maltański. Co ciekawe, rannych wyprowadzono i pozwolono im pod eskortą przejść na stronę zajętą przez powstańców.
Nie był to jedyny przypadek, gdy brygada Dirlewangera ocaliła rannych przeciwników. Wszystko zależało od dowódcy danego oddziału. Ranni, którzy zostali w szpitalach na Starówce po wycofaniu się polskich oddziałów, nie mieli już tyle szczęścia. drugiego września dirlewangerowcy spalili wraz z rannymi szpitale pod Krzywą Latarnią i przy ulicy Długiej. Zazwyczaj wypędzano personel i lekko rannych. Sanitariuszka Stefania Krosnowska ze szpitala przy Długiej siedem opowiadała: Niemcy wypędzają nas na podwórze, za nami wychodzi kilkanaście osób. Reszta? Słyszymy wściekłą palbę pistoletową w podziemiach, a kiedy wyprowadzone na podwale oglądamy się na szpital, widzimy gmach w płomieniach. Po upadku Starego Miasta podwładni Dirlewangera skierowali się na Powiśle i Czerniaków. Powiśle padło siódmego września. Jeden z dirlewangerowców wspominał, że nieprzyjemne w walce było to, że nigdy nie widzieliśmy twarzy przeciwnika, że nie wiedzieliśmy, skąd padną strzały. Zacięte boje toczyli z powstańcami Radosława w rejonie ulic Okrąg i Wilanowskiej. W szpitalu na Czerniakowie przebywał żołnierz Kedywu Stanisław Likiernik Stach. Po wycofaniu się powstańców do ich szpitala przez kilka dni zaglądali żołnierze Dirlewangera. Opowiadał, jak pewnego dnia golił go jeden z nich i niemal płakał nade mną, bo żyletka była tępa i sprawiał mi ból. Ten sam poprzedniego dnia na rozkaz szefa kompanii karnej, oficera żandarmerii, dobijał rannych. Po upadku Górnego Czerniakowa S S Sturmbrigade Dirlewanger walczyła na Mokotowie w rejonie fabryki octu. To wtedy świętowano urodziny Dirlewangera. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku von dem Bach stwierdził, że w jednostce Dirlewangera byli ludzie, którzy nie mieli nic do stracenia i wszystko do wygrania. Jest to trafne podsumowanie. Od momentu powstania S S Sonderkommando Dirlewanger służyli w niej kłusownicy, później kryminaliści i aspołeczni, którym za walkę obiecano rehabilitację. W Warszawie dołączyli do nich więźniowie polityczni z obozów koncentracyjnych i ludzie odpowiadający pośrednio za zamach na Hitlera z dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Walcząc mieli szansę na dalsze życie. Alternatywą była egzekucja za dezercję i niewykonanie rozkazów lub powrót do więzień i obozów, gdzie zostaliby pokazowo powieszeni. Za stłumienie powstania warszawskiego Führer przyznał Dirlewangerowi krzyż rycerski Żelaznego Krzyża.
W uzasadnieniu z dziesiątego września von dem Bach napisał: jedynie taktycznym zdolnościom, zuchwałości i zimnej krwi S S Oberführera Dirlewangera należy przypisać, że można było płynnie przeprowadzić atak i osiągnąć wyznaczone cele dzienne. Przy tym S S Oberführer Dirlewanger wykazał się olbrzymim zapałem i walczył na czele swoich ludzi z bronią w ręku. Przy tym był wzorem męstwa, odwagi i spełnienia obowiązku dla swoich ludzi. Wielokrotnie pokazał swoimi czynami, że należy do najdzielniejszych z dzielnych. Po kapitulacji powstania generalny gubernator Hans Frank wydał na jego cześć uroczysty bankiet na Wawelu. W kolejnych dniach w rodzinnym Esslingen świętowano i dokonano wpisu do pamiątkowej Złotej Księgi miasta Esslingen. Żadnego z żołnierzy Dirlewangera nie osądzono po wojnie za zbrodnie popełnione podczas Powstania Warszawskiego. Dirlewanger zginął siódmego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w areszcie wschodnim w Altshausen. Jego podwładnych przesłuchiwano dopiero w latach sześćdziesiątych i aby uniknąć kary, woleli nie mówić wszystkiego. Niektórzy opowiadali o zbrodniach popełnianych w Warszawie, chociaż, jak twierdzili, sami nie brali w nich udziału. Inni bronili się słabą pamięcią i upływem czasu. Jeden z żołnierzy jednostki przez kilka stron zeznań opowiadał o architekturze Warszawy. Poza budynkami nic nie widział. Ułatwieniem dla pomijania niewygodnych wydarzeń był stosunek śledczych niemieckich do zagadnienia zbrodni wojennych. W wielu przypadkach nie byli zainteresowani szczegółowym drążeniem tematu. Często sami w trzeciej Rzeszy pełnili ważne funkcje, zajmowali wysokie stanowiska lub odbywali służbę frontową i odpowiadali za zbrodnie popełnione w czasie wojny. Zbyt dokładne dociekanie mogłoby pogrążyć ich samych. Inni nie mieli wystarczającej wiedzy, aby ustalić więcej szczegółów wydarzeń z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. W śledztwach nie pomogły również świadectwa składane przez Reinefartha i von dem Bacha tuż po wojnie. Obydwaj często zmieniali zeznania, podawali różne daty i miejsca wydarzeń. Reinefarth już w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku przeinaczał fakty na swoją korzyść, jednocześnie obciążając Dirlewangera. Posuwał się do stwierdzeń, że S S Sturmbrigade Dirlewanger była w Warszawie przed nim i nigdy mu nie podlegała. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku poinformował śledczych, że w Warszawie zjawił się dopiero siódmego sierpnia, a na kolejnym przesłuchaniu mówił, że piątego sierpnia przebijał się przez Warszawę.
Von dem Bach, w zależności od potrzeb, obwiniał Kamińskiego lub Dirlewangera. W jednym z zeznań w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku stwierdził nawet, że egzekucje ludności cywilnej odbyły się nie na woli, tylko na ochocie. Trzy lata później się z tego wycofał. Podcast powstał na podstawie tekstu Sorai Kuklińskiej, opublikowanego w lutowym wydaniu miesięcznika Historia do Rzeczy z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Serdecznie polecamy Państwu najnowsze wydania miesięcznika Historia do Rzeczy. Zachęcamy do skorzystania z subskrypcji Do Rzeczy Plus, dzięki której zyskacie Państwo dostęp do wydań miesięcznika Historia do Rzeczy oraz do poszczególnych artykułów, które w wygodny sposób będziecie mogli przeczytać w naszym serwisie do rzeczy kropka p l. Korzystając z Do Rzeczy Plus, zyskacie Państwo także dostęp do wydań tygodnika Do Rzeczy, dodatkowych artykułów i naszych programów Polska do Rzeczy i Antysystem. Zapraszamy do skorzystania z jednej z ofert promocyjnych na stronie subskrypcja kropka do rzeczy kropka p l.